Z pozoru podłoga to podłoga, po prostu. Dziś wykonana jest albo z płytek ceramicznych, albo z paneli, ewentualnie z parkietu lub innych tworzyw. Dawniej nie było to jednak tak oczywiste. Podłogi bowiem w dawnych czasach, szczególnie w prostych chłopskich chałupach, wyglądały zgoła inaczej. Jak wyglądały szczegóły podniesionej kwestii oraz skąd wzięła się nazwa takowych? O szczegółach Jarosław Sawiak.
Klepisko, proszę Państwa, myślę, że z tą nazwą zetknęła się zdecydowana większość z nas, chociaż być może jakaś część nie wie, skąd tak naprawdę wzięła się ta nazwa i co pierwotnie oznaczała i jak jej znaczenie się rozszerzyło z czasem. Otóż, no właśnie, klepisko. Klepisko tak naprawdę dotyczy rolnictwa, chciałoby się powiedzieć. Klepisko to tak naprawdę pierwotnie była pewna przestrzeń płaska, utwardzona przestrzeń, w której to przestrzeni dokonywano swego rodzaju młócki zboża. Zresztą co ciekawe, zanim pojawiło się sformułowanie klepisko, funkcjonowało ono w formie boisko i oznaczało ono pewną utwardzoną, płaską przestrzeń w stodole pomiędzy sąsiekami. Sąsieki to były takie przestrzenie po jednej i po drugiej stronie, gdzie trzymano właśnie zboże, natomiast pomiędzy nimi była płaska przestrzeń utwardzona i wtedy już w trakcie żniw to zboże rzucano na to boisko wtedy i za pomocą charakterystycznych cepów uderzano, co powodowało, że z kłosów wylatywały ziarna i w związku z tym, kiedy już ta młócka się, że tak powiem, zakończyła, słoma była brana, oddzielana od reszty, natomiast ziarno było zbierane i magazynowane w różnego rodzaju workach czy koszach. Natomiast z czasem nazwa boisko właśnie, można powiedzieć, poszła jakby w stronę zupełnie innego znaczenia. Dziś kojarzy się zdecydowanie z obiektem sportowym. Natomiast nazwa ta została już ostatecznie zastąpiona przez właśnie tytułowe klepisko, miejsce, no, w którym się po prostu klepie. Oczywiście nie chodzi o to, żeby komuś naklepać, tylko chodzi o to, że klepano właśnie tymi cepami w zboże i dzięki temu ziarno zostało oddzielone od zboża. Zboże samo już w, w formie słomy było magazynowane na zimę, natomiast ziarna, tak jak mówię, pakowane na przykład do worków. Oczywiście klepisko oznaczało nie tylko, proszę Państwa, tą przestrzeń w stodole. Klepiskiem bardzo często nazywano również no, coś w rodzaju podwórza między stodołą a chałupą. Zazwyczaj to też była taka ubita, twarda część obejścia. Czasami również w tej części dokonywano tej, nazwijmy to, przysłowiowej młócki, ale co ciekawe, proszę Państwa, z czasem określenie klepisko właśnie zaczęło oznaczać również podłogi w wiejskich chałupach, prawda? Więc można powiedzieć, że znaczenie tej nazwy się rozszerzyło już nie tylko od tego miejsca, gdzie klepano za pomocą cepów i gdzie oddzielano ziarna od kłosów, ale także wiejską podłogę. Oczywiście dotyczyło to zazwyczaj tych najbiedniejszych chłopskich chałup, ponieważ no, jest pewnym standardem, że już w domach mieszczańskich, czy w domach bogatszych, albo nawet w domach bogatszych chłopów podłoga bardzo często była już drewniana, natomiast w zdecydowanej większości tych y, takich lichych wiejskich chałup podłogą było najzwyklejsze klepisko i z całą pewnością w większości chałup dawnego Jaworzna z takim klepiskiem również mieliśmy do czynienia, nawet na początku najprawdopodobniej dwudziestego wieku, kiedy widzimy zdjęcia starej zabudowy, czy to Jaworzna, czy to Szczakowej, czy Długoszyna, ale również no, jest taki, taka rycina świętej pamięci Jacka Gąsiora, który narysował między innymi tą przestrzeń, na której się znajdujemy, gdzie jest stary kościół świętego Wojciecha i te właśnie takie wiejskie, liche chałupy, w których właśnie podłoga to było najzwyklejsze klepisko. A czym była ta podłoga? No po prostu tak naprawdę ubitą ziemią, utwardzoną ziemią, czasami i gliną i to wszystko. Czasami gdzieś tam sporadycznie posypywano to jeszcze sianem i słomą, żeby było po prostu cieplej, natomiast zazwyczaj to po prostu była najzwyklejsza bita podłoga, ale nie wyłożona nic, tylko był to albo była to albo utwardzona ziemia, albo jeszcze częściej utwardzona glina. No, z całą pewnością warunki bytowe w takich okolicznościach nie należały pewnie do najprzyjemniejszych, szczególnie w okresie wilgoci, w okresie jesieni czy zimy, bo wiadomo, że ta glina ściągała czy naciągała wilgoć, no ale tak po prostu to było i proszę Państwa, to w dużej mierze wiązało się z dość powszechną biedą i ubóstwem lokalnych <clears throat> społeczności. Oczywiście można sobie wyobrazić, że klepisko w tamtym okresie było pewnym standardem, jeżeli chodzi o te, nazwijmy to, podłogi w wiejskich chałupach. No i wiadomo, że jeżeli taka chałupa była opalana czy ogrzewana, no to warunki były całkiem znośne, ale z drugiej strony no, zdarzały się takie okoliczności, które powodowały, że same te klepiska stanowiły swego rodzaju zagrożenie, może nie samo w sobie, ale ze względu na to, jak, że tak powiem, z tymi klepiskami się obchodzono. Mianowicie proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że na przykład mamy do czynienia z chorym człowiekiem, na przykład dzieckiem, i że to dziecko gdzieś tam sobie popuści. Pieluch wtedy nie było, że komuś się zrobi niedobrze i komuś się coś zwróci, prawda? I to wszystko, proszę Państwa, proszę Państwa, szło na klepisko. Przecież wiadomo, że nikt tego nie wycierał, nikt tego nie mył, no ewentualnie zbierał, jeżeli to było możliwe, ale znaczna część tego różnego rodzaju wydzielin czy substancji po prostu zostawała na tym klepisku, na tej podłodze. To wszystko było, proszę Państwa, dosłownie wdeptywane.
I z jednej strony generowało to, proszę Państwa, w takich chałupach, lichych chałupach z niewielkimi okienkami i z niewielkim otworem wejściowym potworny smród i zaduch. To po pierwsze, ale gdyby to tylko o smród i zaduch chodziło, to jeszcze można by to pewnie jakoś tam znieść, ale największy problem polegał na tym, że bardzo często tego typu wydzieliny pochodziły od osób chorych. Proszę sobie wyobrazić, że kiedy, kiedy na przykład na terenie Jaworzna w dziewiętnastym wieku kilkakrotnie pojawiała się epidemia cholery, której jednym z najbardziej charakterystycznych cech była bardzo ostra biegunka, no to proszę sobie wyobrazić, że ktoś po prostu, mówiąc po ludzku, sobie popuścił na tą podłogę i tak naprawdę to wdeptał później z tymi wszystkimi bakteriami, z wszystkimi wirusami, które odpowiadały za rozszerzanie się tejże właśnie choroby. Więc z jednej strony klepisko jako podłoga, jako pewien standard w tamtych czasach, jeszcze na początku dwudziestego wieku, ale z drugiej strony właśnie dlatego, że to klepisko to była tak naprawdę ubita i utwardzona ziemia bądź glina, to wszystko powodowało, że tak naprawdę wszystko to, co na tą podłogę, nazwijmy to, spłynęło bądź spadło, a czego się zebrać nie udało, to to, proszę Państwa, wsiąkało i wdeptowane, wdeptywane było w tą podłogę i powodowało zaduch, smród i przede wszystkim powodowało, że takie miejsca no, były w jakimś tam stopniu skażone, dlatego że generowały one taką sytuację, w której wszystkie te wirusy i bakterie po prostu w chałupie zostawały i to powodowało jednocześnie, że kolejne osoby do tej pory zdrowe po prostu się tymi chorobami zarażały.